Mecha smok zabójcy Serrat to kolosalna i dzika siła, niezrównana zarówno pod względem rozmiarów, jak i mocy. Tło. Sprzeciwiając się woli zakonu Aerum, Serrat uznał jedynie zabójcę za swojego alfę, nawiązując z nim burzliwą więź. Ciężko ranny przez legiony piekieł podczas bitwy o Czarne Stosy, Serrat został uratowany dzięki rzadkiemu aktowi współczucia zabójcy, przebłyskowi człowieczeństwa rzuconemu przez tajemniczego wojownika. Zgodnie z rozkazem komandora Ferry, strażnicy wzmocnili Serrata zaawansowaną inżynierią, łącząc jego pierwotną dzikość z mechaniczną precyzją. Osobowość. Serrat, jako niezrównany przykład Winterina, zarówno pod względem wielkości, jak i siły, jest szczególnie agresywny w stosunku do większości innych istot żywych, co widać, gdy atakuje inne Winteriny w wolierze strażników za zbytnie zbliżenie się. Jednak Serrat okazuje wyraźny szacunek i życzliwość zabójcy zagłady, głównie ze względu na historię i zgodną osobowość. Ich więź jako jeźdźca i wierzchowca jest na tyle silna, że Serrat spróbuje pomóc bez specjalnego wezwania lub wezwania, jeśli zabójca zagłady wydaje się być w poważnym niebezpieczeństwie. Serrat wykazuje również inteligencję przewyższającą inteligencję przeciętnego zwierzęcia, rozpoznając takie sytuacje zagrożenia dla swojego alfy, stosując taktyki takie jak pocałunek śmierci czy skręcenie karku większym przeciwnikom, a także reagując na zachowanie zabójcy zagłady w sposób podobny do tego, w jaki pies przyjmuje pieszczoty lub luźne części demona jako przekąskę. Ta inteligencja pozwala na wzajemne uczucie między zabójcą zagłady a Serratem. Atrybuty. Serrat jest największym Winterinem pokazanym na ekranie spośród tych znajdujących się w wolierze Sentinels. Ma zauważalnie większą masę mięśniową w porównaniu do innych okazów. Serrat, który został dotkliwie pobity w walce, niemal do śmierci, zanim został uratowany przez zabójczynię i odbudowany, jest biomechaniczny. Serrat został wyposażony w ulepszone lub wymienione przednie kończyny, skrzydła i hełm, który wydaje się być na stałe przymocowany do czaszki, naprawiając uszkodzenia powstałe przed zaangażowaniem się zabójczyni. Mimo to Serrat wydaje się mieć jedno oko, a nie dwa, ponieważ jedna strona hełmu jest uszkodzona i nie ma widocznego po drugiej stronie świecącego światła. Skrzydła Serrata emitują łuki elektryczne podczas lądowania albo ze względu na swoją naturę projekcji plazmy, albo jako mechanizm zapewniający bezpieczne lądowanie. Dodatkowo, dzięki integracji napędu odrzutowego, Serrat jest w stanie latać wystarczająco szybko, aby dotrzymać kroku piekielnym okrętom i bardzo szybko pokonywać ogromne odległości. Pazury Serrata są na tyle ostre, że pozwalają mu utrzymać chwyt na demonie klasy Tytana w walce, a także otworzyć mu szczękę podczas wykonywania pocałunku śmierci, co sprawia, że jest w stanie skutecznie rozrywać lub przebijać ciało podobnie jak wszyscy Winterinowie. Serrat potrafi ziać ogniem, który przybiera jaskrawo-czerwono-pomarańczowy kolor i jest w stanie zniszczyć demoniczną tkankę.
W szczególności Serrat używa tej mocy do wykonywania pocałunku śmierci, ziejąc ogniem w gardła wielkich demonów, spalając je od środka w ramach ulepszeń, które pozwalają mu odzyskać zdrowie. Serrat ma zamontowany między skrzydłami pistolet, z którego może korzystać jeździec. Ten pistolet strzela konwencjonalną amunicją, jednak Serrat jest również w stanie absorbować demoniczne energie, które są przekształcane w pociski plazmowe, o ile atak, który absorbuje, nie trafi bezpośrednio. Nazwa oparta na. Nazwa Serrat pochodzi od rośliny kwiatu o nazwie Serratula. Rodzina Serratula to Asteraceae, powszechnie znana również jako Daisy, Compositae, Asteraceae lub rodzina słoneczników.